Witajcie. Chciałem Wam pokazać zmywarkę Siemensa. Model, już zerknę, S R sześćdziesiąt pięć M zero dziewięćdziesiąt jeden E U. Zresztą to jest w tytule i opisie. Yy, chcę Wam pokazać, bo jak ja szukałem zmywarki, to niestety, ale tej zmywarki nigdzie nie można było zobaczyć na żywo, w żadnym elektromarkecie. Ona była dostępna tylko online. A jednak jak się coś kupuje, to fajnie jest zobaczyć, jak to wygląda na żywca, bo nie zawsze wszystko jest takie fajne, jak opisuje producent na stronie. Więc ta zmywarka. Zmywarka do pełnej zabudowy z ukrytym panelem. Tutaj widzicie, macie wszystkie pstryczki, elektryczki tego panelu. Jest ich dosłownie kilka. Bardzo proste jest to w obsłudze. Zaraz Wam pokażę. Zmywarka domyślnie włącza się na programie ekologicznym. Ja głównie używam programu automatycznego, który tam sobie sam dobiera wszystko. <clears throat> Jak widzicie, ekologiczny chodzi przez trzy godziny piętnaście minut mniej więcej. Tu mamy program intensywny, program na mycie brudnych garów dwie godziny piętnaście, program automatyczny jakieś dwie i pół godziny, program yy, mycie szkła delikatniejszego, yy, kieliszków i tak dalej, godzina trzydzieści. Program szybki, pół godziny, jeszcze ani raz go nie, nie użyłem. Yy, teraz opcje dodatkowe do tych programów, czyli opóźnienie czasu startu. Yy, tutaj macie varioSpeed Plus, czyli skrócenie czasu programu, widzicie, skraca z dwa trzydzieści na jeden dziewiętnaście. Tu jest pół załadunku, yy, a tutaj jest strefa intensywna w dolnym koszu, czyli yy, tak jak podaje producent, zmywarka podnosi temperaturę wody i podnosi ciśnienie w dolnym koszu. Yy, wszystko można sobie włączyć dowolnie, praktycznie chyba do każdego programu. Yy, ok, dobra. Jak ona wygląda w środku? Drzwi, na drzwiach wiadomo, pojemniczek na tabletkę. No, on jest fajny, prosto się zamyka, wystarczy leciutko nacisnąć. Yy, I pojemniczek na Płyn nabłyszczający. Środek to co najważniejsze. Eee, tak. Dolny kosz. Jak widzicie, są cztery składane półki, jak oni to nazywają. Dla mnie to jest bardziej jakiś segregator niż półka. Eee, cztery składane półki. Dla mnie to było najważniejsze, bo na dole zazwyczaj, nie zazwyczaj, a zawsze mam garki. Tak jak widzicie, pół mam złożone. To ma, to ma trzystopniową regulację każde. Trzystopniowa regulacja, czyli jeden. Tu mamy, tu mamy dwa. Tu mamy trzy i zero. Wszystkie mają tak samo. Zawsze tutaj mam garki, tu mam jakieś talerze, wyższe talerze. To jest fajne, bo to jest po prostu elastyczne. Możecie sobie dopasować do tego. W mojej zmywarce to jest zmywarka czterdzieści pięć, w mojej zmywarce moim zdaniem to jest, to jest bardzo ważne i istotne. Tutaj dodatkowa taka półeczka na jakieś małe filiżanki i takie rzeczy. I tutaj taki pręcik, o który opieracie sobie wysokie szklanki, kieliszki, jeśli wam wejdą tutaj kieliszki do dolnego kosza, bo dolny kosz niestety, jak w większości zmywarek, ma ten, ma tą taką wadę, powiedzmy, dla niektórych wadę, dla niektórych nie, że po prostu te dziury tutaj między tymi prętami na dole są duże, widzicie, dłoń wchodzi bez problemu. Więc z kieliszkami jest problem, nie? No ale to kieliszek wtedy robi się tak, że nakładacie sobie kieliszek na te, na te pręciki, to sobie stawiacie i jakoś one tam sobie stoją, czy nakładacie na to, opieracie o to i tak dalej. No, trzeba, trzeba troszkę pokombinować. Górny kosz to samo. Też jest elastyczny. Tutaj są trzy składane półki, czyli jedna, yy, druga, trzecia, więc jedna jest nieskładana. Więc w zasadzie yy, prawie cały kosz macie na płasko. Tutaj macie dodatkową półeczkę do yy, też na takie drobne rzeczy. Ok, tu jest pojemnik na tabletkę. Tabletka wpada tu oczywiście sama yy, z drzwi. Dwa, dwa śmigiełka, dwie dysze yy, na dole. Ten środkowy kosz ma system Ragmatic, czyli on tutaj się reguluje, reguluje się jego wysokość, ma trzy stopnie regulacji. Ale szczerze mówiąc, te trzy stopnie regulacji tak naprawdę prawie nic nie dają.
Bo gdy macie, gdy macie wysokie talerze w dolnym koszu, jak macie wysokie talerze w dolnym koszu i tak górny kosz praktycznie musi być na maksa do góry, żeby się, żeby talerze nie blokowały śmigiełek, nie? Ok. Najlepsza rzecz w tej zmywarce, moim zdaniem, poza elastycznymi koszami na dole i półkami, to jest ta trzecia półka. Mało występuje w czterdziestkach piątkach na rynku, w Siemensie to jest, nie we wszystkich modelach oczywiście. To jest wyższy model, to jest I Q pięćset, no, właściwie najwyższy, mm, najwyższa seria I Q pięćset, ale model nie najwyższy, on nie ma oświetlenia. Oświetlenie moim zdaniem to jest zbędna rzecz. Mm, I tutaj zmieścicie sobie sporo sztućców, noży, jakichś tam innych takich rzeczy. Jaki jest minus? Minus jest taki, ten kosz jest naprawdę fajny. Kosz, kosz jest fajny, super. Ma tylko taki jeden minus, że powinien być w odbiciu lustrzanym. Jak widzicie, tutaj jest niżej, a tutaj macie sobie fajne półki na talerzyki. I teraz, jak tutaj wsadzicie talerzyk i ten talerzyk jest taki no normalny w zasadzie, nawet nie musi być wysoki. Talerzyk deserowy, o takim mówię. To jak wjedziecie, to niestety wam tu przyhaczy. Oczywiście możecie sobie kosz spuścić na dół, ale jak go spuścicie, znowu do dolnego kosza nie wejdą wam wysokie talerze. No i to jest takie trochę problematyczne. A wystarczyło ten górny kosz zrobić w lustrzanym odbiciu, żeby ta niższa część była z tej strony i to już by było super. A, ale to jest taka wada, która nie jest jakaś bardzo uciążliwa. <clears throat> Tutaj widać yy, te stopnie regulacji w Ragmatic. Widzicie, tutaj tu jest taki dings, który się zahacza i on się zahacza o ten pręcik w zasadzie tutaj, czyli jest raz, dwa, trzy. Tak to wygląda. To się reguluje, no teraz nie mam, nie mam niestety trzech rąk, a nie mam też statywu do komórki. Wystarczy tutaj sobie nacisnąć i w górę lub w dół. A, to, to jest, to jest fajne, ale praktycznie rzadko używane. E, czym się różni ta zmywarka jeszcze? Zauważyłem, że tańsze modele Siemensa, y, te pręty mają cieńsze, Ale to jest już tylko yy, różnica wizualna, bo to nic nie daje, jak widzicie. Te pręty kończą się gdzieś tutaj, więc to jest naprawdę taka trochę ściema, że to fajniej wygląda, tak bardziej porządnie. No i macie tutaj tą wklejkę ze stali nierdzewnej z logiem Siemensa. I tyle. No i ostatnia rzecz to jest, sobie włączymy zmywarkę i powiedzmy, że ją włączamy. Tak. To jest ostatnia rzecz. Taki fajny bajer, który pokazuje Wam, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Nie, nie, nie widać tego za dobrze niestety. Który pokazuje Wam godzinę. Yy, znaczy pokazuje Wam tak, czas, jaki, jak, ile zmywarka będzie zmywać, na jakim etapie zmywa, yy, jaki macie program włączony, jaką funkcję dodatkową. Fajne. Yy, fajne, najlepsze jest to, że tam wyświetla cztery rodzaje ikonek i nigdzie nie ma opisu tych ikonek, nawet na stronie producenta, ani w specyfikacji. No ale to już jest jakby trochę mało ważne, można się domyślić, co one oznaczają. Yy, I tyle. Także mam nadzieję, że komuś z Was yy, się to przyda, zamiast zobaczyć w sklepie, bo tam trudno zobaczyć tą zmywarkę, zobaczyłem sobie na YouTubie. Ogólnie jestem bardzo zadowolony, używam jej już około pięciu miesięcy i naprawdę jest git. Dzięki, na razie.